Grendel, symbiotyczny smok stworzony przez Knulla miliardy lat temu, nie jest zwykłym symbiotem. To jedno z najpotężniejszych stworzeń, jakie powstały w uniwersum Marvela i dowód niszczycielskiego wpływu mrocznego boga. To stworzenie uzbrojone w boską moc i bezwzględność siało zniszczenie w kosmosie, doprowadzając całe cywilizacje i panteony bogów do upadku. Dzięki temu Grendel stał się prawdziwą legendą, potworem, którego lękali się bogowie i którego historia była inspiracją dla wielu opowieści. W dzisiejszym materiale opowiem wam między innymi o jego potencjale bojowym. Z góry dziękuję wam za każdą łapkę i komentarz, bo pomaga mi to w rozwoju kanału. Grendel dysponował znacznie większą siłą fizyczną od symbiotów pokroju Venoma. W szczytowym momencie mógł bowiem uderzeniami swych łap niszczyć całe masywy górskie, a energia generowana z jego paszczy potrafiła neutralizować najsilniejszych bogów. Imponująca była również jego wytrzymałość, dzięki której mógł walczyć bez przerwy, a nawet gdy ktoś zdołał go powstrzymać, to Grendel powracał, gdyż był nieśmiertelny. W kosmosie mógł poruszać się z prędkością hipersoniczną dzięki swoim skrzydłom, co pozwalało mu siać zniszczenie w całej galaktyce. Symbiot dotarł na Ziemię w szóstym wieku naszej ery, po czym zaczął siać spustoszenie na północy Europy, paląc miasta, pożerając ludzi i wzbudzając grozę w sercach wikingów. Ludzie wierzyli, że mają do czynienia z przerażającym mrocznym elfem, którego nazwali Grendelem. Z biegiem czasu zaczęły powstawać nawet kanibalistyczne kulty, które stawiały mu pomniki i składały krwawe ofiary. W tamtym momencie został on powstrzymany i uwięziony przez Thora w lodowcu. Bóg piorunów zdołał go uwięzić, gdyż obrażenia zadawane za pomocą energii elektrycznej były słabością Grendela, przed którą nie mógł się skutecznie bronić. Symbiot przebywał w lodowcu do lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy to został odnaleziony przez agencję Tarczę. Rząd U S A postanowił zbadać ciało Grendela i wykorzystać jego symbiotyczne właściwości do stworzenia nowej generacji superżołnierzy w ramach projektu Sim Soldier, którym dowodził Nick Fury. Jednak nieprzewidywalność symbiota sprawiła, że Grendel szybko wymknął się spod kontroli, zmuszając Tarczę do zamknięcia projektu. Po tych wydarzeniach agencja Weapon Plus przejęła wyniki badań i w tajemnicy kontynuowała eksperymenty, tworząc symbiotyczne kombinezony bojowe. Program Weapon pięć poszedł o krok dalej, ucząc się, jak zrywać mentalne połączenie z Knullem, co dawało użytkownikom większą kontrolę nad symbiotem. Mimo to symbiotyczna jaźń Grendela wciąż była nieprzewidywalna, a po obudzeniu przez Knulla fragmenty Grendela, które przetrwały, znowu siały spustoszenie. Tym razem w Nowym Jorku. To właśnie on był prawą ręką Boga Ciemności, który użył go podczas inwazji na Ziemię w historii związanej z Królem w Czerni. Grendel, będąc pod bezpośrednią kontrolą Knulla, był w tamtym momencie jeszcze silniejszy, gdyż Thor nie był w stanie go już powstrzymać za pomocą swoich błyskawic. Istota ta swoją siłą przytłaczała Avengersów i innych superbohaterów. Gdyby nie Venom i moc Boga Światła, jaką wtedy otrzymał, Knull wraz z Grendelem zniszczyliby ludzkość, a potem wszystkie żywe istoty we wszechświecie. Jeśli chciałbyś posłuchać historii innych symbiotycznych potworów, daj mi znać w komentarzu. Tymczasem trzymaj się, cześć!